Mamy tydzień do premiery. Bohaterowie spektaklu Czego nie widać też są przed premierą. Co to jest za moment i co się dzieje wtedy w zespole wśród tych bohaterów?
Tak, dokładnie nam się zrymowała sytuacja z przebiegiem historii w spektaklu. Jest analogicznie tak samo i to jest niesamowite doświadczenie. Ja chciałabym w ogóle zacząć od tego, że cieszę się, że mogę wziąć udział w tych próbach i w tym spektaklu i spotkać się z Piotrem Cieplakiem i z taką obsadą, <clears throat> bo jest to niebywały też tekst, niebywale śmieszny i taki przeze mnie bardzo wyczekana długo forma farsy. I praca nad taką konwencją jest naprawdę przyjemna, trudna, więc jest dobrym wyzwaniem dla aktora. No a czas jest teraz gorący, więc drugi akt spektaklu, kiedy poznajemy kulisy pracy w teatrze, bardzo teraz rymuje się z tym, co doświadczamy.
No właśnie, a to jest trochę śmiesznie, czy trochę strasznie, czy i jedno, i drugie?
Tak, to jest śmieszno, straszne, <laughs> bo im wszystkim towarzyszy ogromna pasja, więc myślę, że tak samo jak nam. <laughs> Ale też czas, który nieubłagalnie po prostu płynie, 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 płynie i trzeba się ze wszystkim wyrobić i zdążyć na czas. Jak jest to trudne w tym zawodzie.
Grasz asystentkę, inspicjentkę.
Tak, tak.
Co to jest za postać? Na co dzień jesteś aktorką, wiadomo, a twoja postać czym się zajmuje w teatrze?
Mhm. Tak, jestem inspicjentką i asystentką reżysera. Nazywam się Poppy. No, wspaniałe zadanie. No, czuwam nad wszystkim. Bardzo mi zależy, żeby to wszystko się zebrało, żeby każdy aktor mógł wejść w dobrym momencie, żeby przypilnować rekwizytów, żeby to wszystko szło w dobrym kierunku, w takim, w jakim się umówiliśmy z reżyserem, czyli Lloydem. No, myślę, że to będzie naprawdę śmieszne i to, czego nie widać, jest bardzo ciekawe.
Poppy ma trudno, jak się domyślam, w takich okolicznościach, w których się znalazła i w których znajduje się cały zespół.
<laughs> Tak, tak. Do tego jeszcze chodzą przede wszystkim te wszystkie relacje międzyludzkie. To praca pracą, ale życie się toczy i to jest najciekawsze. I to podglądamy właśnie w tym drugim akcie. Wszystkie te relacje, miłości.
No właśnie, co tam się dzieje?
No cóż, no będziemy przyglądać się życiu, czyli będą fascynacje, zawody, oczekiwania, pragnienia. I no, tak jak życie mieni się różnymi kolorami, tak tutaj myślę, że to jest dlatego tak dobrze zawsze przyjmowana farsa i taki dobry tekst, ponieważ mieni się różnymi kolorami, tak jak nasze życie.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.